Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek 100 dzieci Challenge. Ostatni odcinek zakończył się Barabara z Jerrym, tak? Tak, z Jerrym. I jak widzicie, Alena jest w ciąży, ma brzuszek i w tym odcinku będzie też poród. Samotność na przerwie. Ostatnio na przerwie nikt nie chciał się ze mną bawić, skończyło się na samotnym włóczeniu się po szkole. Co mam zrobić, jeśli to się powtórzy? Zapytaj inne dzieci, czy możesz się przyłączyć, porozmawiaj z nauczycielem, baw się samodzielnie. No zapytaj inne dzieci. No okej. I tutaj nie mamy wyniku. No dobra. Jeśli chodzi o umiejętności Aleny odnośnie ogrodnictwa, to tutaj ona ma 9 i 4%. <laughs> Do 10 nam brakuje niewiele, ale nasz Xavier jest jeszcze malutki i jeszcze mamy czas. I chciałabym, bo jest sobota, jest całkiem ładna pogoda, bo jak widzicie słonecznie. I chciałabym przed porodem jeszcze, żebyśmy odwiedzili naszą córkę. Ale na im czyta. Zobaczcie, jakie to urocze. No co prawda siedzi w kurtce, ale pomińmy to, okej? Pomińmy. Xavier jest trochę śpiący, więc odpłyń w sen, bo mamy dzisiaj Dzień Pirata. To trochę was może naprowadzić, do której z naszych córek mam zamiar dzisiaj pojechać. Jest i Sheldon, odwiedził nas. No tak, no bo on mieszka w sumie tam. Jeszcze coś Alena tutaj ugrillowała, żeby no nie iść na głodnego do siostry, znaczy do córki swojej, no bo tak no głupio, nie? Alena, proszę jeszcze tutaj przewiń Sonię i ją nakarmimy. I chyba będzie wszystko ogarnięte. W tym ostatnim odcinku Alena też się opaliła, jak widać. Jest teraz taka ciemna i czerwona. Jeśli byście słyszeli jakieś dźwięki, których nie uda mi się wyciąć, to po prostu nie jestem w pokoju sama. Tak wyszło. Okej, 16, więc lecimy. Odblokowano etap pierwsza wizyta członka rodziny. Sonia po raz pierwszy odwiedziła członka rodziny. Czas spędzony w towarzystwie bliskich pozwala rozwijać więzi i tworzyć relacje na całe życie. O tak. I jesteśmy u Jagody. Tutaj w prawym górnym rogu wam się teraz wyświetla nazwa filmiku, gdzie tworzyłam po prostu ten domek, bo no nie ukrywam, podoba mi się on. Nie jest to szczyt takich moich umiejętności, no bo ja nie umiem za bardzo budować, ale myślę, że on po prostu spełnia wszystko, co powinien taki domek spełniać i tyle. I w ogóle budowałam go, jak byłam chora i nie za bardzo mogłam mówić, więc <laughs> kolejna rzecz, którą proszę, żebyście mi wybaczyli.
No jest to po prostu taki przestronny domek i z każdego okna widać ocean i no... Sama bym chciała w takim mieszkać. Nie będę ukrywać. <laughs> Ale no od razu poszła i tu śpił. No okej. Dobra, to może Zoe i Zane wy pójdziecie popływać, co? W oceanie, bo jest gorąco, to będziecie mieli jakieś zajęcie. Pływaj rekreacyjnie i pływaj rekreacyjnie. A Xavier może się pobawisz trochę z siostrą. Buduj razem rzeźbę z piasku. Dziecko zostało samo. Nie no, Alena, wstawaj. Podnieś je, małą Sonię. <laughs> Tak nie można. Co? Witaj, Alena. Organizuję przyjęcie charytatywne i zapraszam uznanych filantropów, takich jak ty. Czy przyjmiesz zaproszenie? Ej, ale w sumie dzieci są u dorosłej naszej córki, więc myślę, że możemy je tu zostawić. Niech one spędzą trochę czasu na plaży i w ogóle, a my możemy zobaczyć, co to jest za przyjęcie. No okej. Kilka porad, by impreza była jeszcze bardziej udana. Gospodarze powinni mieć lodówkę, blat i kuchenkę, żywieniowcy powinni mieć lodówkę, blat i kuchenkę, satyryk potrzebuje mikrofonu. Okej, a my wzięliśmy ze sobą najmniejsze dzieci. Ojej, dobra. Ale no jak ty pięknie wyglądasz, pomijając fakt, że jesteś opalona na, jak to się mówi, na budowlańca. <laughs> I ten brzuszek taki słodki, ojej. Dobra, przyjęcie charytatywne i o co tu chodzi? Zaproponuj datek? Co? To powinni dawać datki nam. To my mamy wielodzietną rodzinę. Halo, gdzie nasze 500+? I w którym my barze jesteśmy? <gasps> To jest ten bar w świecie uniwersyteckim. Ej, ja tu byłam kiedyś? Nie wiem. No nie wiem, chyba jedyna interakcja, jaką możemy zrobić, to jest zaproponuj datek, ale no... No dobra, damy mu te 500 simoleonów. Trudno, niech stracę. Przyszła nasza córka. I z gościem, tak samo jak my, Aurora. Ja nie mogę. Dobra, daliśmy mu datek i co? I to jakoś się... Nie wiem, podziel się wielkimi wieściami, ale... Słabe to. Ej, bo to jest coś dziwnego. Spójrzcie, ten pan ma oczy pomalowane i ten tak samo. A ten? Ten chyba też. <gasps> Co tu się dzieje?
Sydney nie ma, no okej, ale okej. Trochę to jest straszne, że zaprosili nas na imprezę do baru, a tam nasze dzieci w tle są. <laughs> O Jezu. Ej, zobaczcie, jak on się bawi tutaj z Xavierem. Ej, chłopie, ty masz żonę? Jak ty w ogóle wyglądasz? No masz makijaż, ale to jest chyba przeznaczenie. No zobaczcie, on sam go wziął i tak zaczął się z nim bawić. To może zapoznajmy się z nim. Zapoznać się nie zaszkodzi, bo on ma taką dziwną figurę. Spójrzcie. Ma ewidentnie lordozę. Aha, i on sobie właśnie idzie. Nie! Przywitaj go, Alena. On może być dobrym ojcem, jeśli będzie miał w ogóle chęć z tobą rozmawiać. O nie, Sonia jest bardzo śpiąca. Dobra, zapoznaj się tylko z nim i chyba będziemy musieli jechać do domu. To przyjęcie charytatywne to był po prostu jeden wielki niewypał. Nie będziemy więcej tego robić. Ale już nasze dzieci widzę, że wróciły od swojej siostry i są bardzo zmęczone. Ale każę im przytnąć komara, tak przytnąć, żeby im się chociaż trochę ten dzień pirata <laughs> zaliczył. Jeśli chodzi o urodziny, to dzisiaj urodzinki będzie miała Sonia, a w środę Xavier. Okej. Mamy zimę. <gasps> Już! O kurcze. Będzie zimno. Dajcie znać, wolicie zimę czy lato. Ja totalnie team lato, jak jest tak cieplutko. <laughs> A właśnie, bo ja ale nie zrobiłam nowy strój. <laughs> I teraz na tym wielkim brzuchu tak śmiesznie wygląda. To <laughs> zaraz wam pokażę, jak przestanie czyścić kibel. <laughs> O, teraz możecie zobaczyć. Taki strój jej dałam. Mi się podoba, jest taki no inny, no ale na tym brzuchu no świetnie. Taki łańcuszek. No i ta opalenizna też genialna, nie? Ej, dzisiaj jest festiwal młodości. To może zrobimy urodziny naszej Soni i pojedziemy. W sumie zaczęła się zima. Jest niedziela, to jest idealna okazja. Czy my mamy tu jakiś tort, który nie jest zepsuty? Dobra, ten ma 21 godzin, nie mogę go wyciągnąć. Ani tego, ani tego. No fajnie. To nie mamy torta. Z racji tego, że zrobił go Raul, no to my go nie możemy przesuwać i musiałam po prostu w trybie budowania go przesunąć. <laughs> Trzeba sobie jakoś radzić, tak? I nasza Sonia ma urodziny.
A jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądać. I ona będzie raz, dwa, trzy. Aniołek. Dobra. I jak ty wyglądasz? A już chciałam kliknąć, zobaczyć, jak będzie wyglądać jej twarz, ale tak było w The Sims 2. No tak, bo to jest córka Travisa i on nie żyje. No trudno. Chyba wygląda po prostu jak każdy toddler. Chyba nic takiego wyróżniającego się. Myślę, że będzie ładna. Ale poszła się załatwić w krzaki. Ma dość tego domu. Dobra, to my w takim razie pójdźmy na ten festiwal młodości. I jesteśmy. Przenosi nas do tego baru, ale to jest tu. Dobra, ale chyba z tego co wiem, to tutaj będą mogły brać tylko nasze te większe dzieci, więc tutaj eliksir zdrowia zrób i Zane też możesz eliksir zdrowia. Bawcie się. Ojejku, Xavier sam od siebie przytula siostrę. Jakie to słodkie. Możecie tutaj bawić się w piasku? Chyba nie. To ale na wiesz co? Zróbmy to tak. Usuń z grupy Zoe i Zane i tylko weźmiemy toddlery. O, dobra, i podejść tutaj razem. A one idą tamtędy, bo po schodach nie umieją. O Bożku! Biedne. Ale jak one fajnie wyglądają. W ogóle Sonia jaka grubiutka jest. Ma taki brzuszek okrągły. Ojejku, ona wygląda jak mała boróweczka. <laughs> Zane, co ty robisz? Co to są za jakieś fajerwerki? Dobrze, by nie mamy tego w domu, bo by <laughs> jeszcze pożary weźcie ogarnijcie, no nie. Tutaj znowu Sheldon siedzi? Okej, przywitajmy się z nim, pręż muskuły. A kiedy ty ale narodzisz? Bo tak patrzę, poród za pytajnik, pytajnik. A my jesteśmy wszyscy ciekawi, co ty masz w tym brzuchu. Bo miejsca w rodzinie mamy dość sporo. Aż się boję kolejnych trojaczków. Dobra, nasze toddlery prawie już do nas <laughs> doszły. A my mamy tą książeczkę w wyposażeniu. Ej, no mieliśmy! Ale na... Nie ma opcji czytaj dzieciom? No bez sensu. Co? Udziel błogosławieństwa młodości? Zrób to. Jak to wygląda? O co tu chodzi w ogóle w tym? To jest to błogosławieństwo? Tak. Mhm. Po prostu się ukłoniła. Dobra, to drugiemu dziecku też daj. Udziel błogosławieństwa młodości. Ale Sonia jest wyjątkowo młoda. Ona dopiero podrosła. Ojejku, ona chciała się przytulić, a on nie chciał.
I Jerry dzwoni. Jerry pyta, czy Noemi, nasza córka, to osoba warta bliższego poznania jako przyjaciółka. Jako przyjaciółka? Okej, no czemu nie? Nasze małe szkraby tutaj, jak widzicie, obserwują eksperymenty. A tam Zane się bardzo denerwuje. <laughs> Oczy mu wychodzą na wierzch. O, czy sądzisz, że Zane i Alena mają trudną dynamikę rodziny? Dobra, mogą mieć. Bo on jest wilkołakiem i jak widzicie, zwierzęcy skok wzrostu. Jestem małym wilkołakiem. Dorastanie jest wystarczająco dziwne samo w sobie, a teraz jeszcze to? Alena, ty jesteś w ciąży, wolno ci, zamów sobie jedzenie, zamówimy sobie naleśnik z lodami waniliowymi. Uwielbiam to, jak to wygląda, w ogóle to jest tak piękne. Szkoda, że nie możemy sobie zrobić takich naleśników po prostu w domu. O, fotka z ręki z Yamacianem! <laughs> Niby matka 100 dzieci, a jednak dziecko. <laughs> Znaczy nie 100 dzieci. Na razie 22, okej? Zatrzymałam tylko, żeby zrobić sobie miniaturę i spójrzcie, <laughs> jaką Zane zrobił minę, nie? No to jest czysty low. On będzie kiedyś łamał serca. Oj, uwierzcie mi. <laughs> Zaczął się poród. I Alena zniknęła. I pojawiła się. Nie, zaczął się właśnie teraz poród, jak wracaliśmy do domu. O Boże. Dobra. Idziemy do domu. Trzeba zabrać nasze toddlery. <laughs> Siedzi i płacze tu sama, biedna. Zostawiła dziecko. <laughs> Wróciliśmy do domu. Ja tylko tutaj zaaplikuję nasze dzieci do łóżek. Ale na... Jest 21. Dobra, zadzwoń po Sheldona. Zaplanuj wizytę z noclegiem. Może być. Sheldon i Figa też. Noemi. Nie no, dobra. Figa i Sheldon wystarczą, chyba. Dobra, wszystkim dzieciom kazałam iść spać. Figa już jest z walizką, przyjedzie pomóc. Więc możemy iść rodzić, ale na nie wyrzucać śmieci, rodzić! Aha. W sumie wiecie co? Ja już 22 razy rodziłam, to przy okazji wyrzucę śmieci. <laughs> Jerry w ogóle tutaj na boso w śniegu, ja <laughs> nie mogę. Co tu się w ogóle dzieje? Jakiś nowy pan doktor? No ale też duch. Aleksander Cena? To jest syn Marcela ceny. Ja nie mogę, i on też już nie żyje. Ale na nieśmiertelna. <laughs> Bo przez tę ciążę to jej się to życie wydłuża. I wszystkich przeżywa. To chłopiec. Dobra, 23, póki pamiętam. I idę zobaczyć w komentarzu, jakie daliście propozycje imion. Przydasiowo dało propozycji Marcel. A pan doktor, który odbiera poród, to jest syn Marcela, naszego byłego kochanka, ale to tam mniejsza. I co gdyby nazwać go Marcel? Marcel 23. Jedno? Jedno dziecko! O kurczę, i jest... Jaki masz kolor oczu? Pokaż nam. Chyba niebieskie. Mhm. Ale Lena, jak ty teraz pięknie wyglądasz. Teraz możecie zobaczyć, jak to powinno wyglądać z tym łańcuszkiem tutaj na biodrach. Myślę, że fajnie. No i nic, moi drodzy, ja się będę z wami żegnać. W następnym odcinku będziemy szukać kolejnego tatusia, bo mamy jeszcze dwa wolne miejsca. Zapraszam was na mojego Instagrama, gdzie praktycznie zawsze wrzucam na relację, kiedy i o której pojawi się film na kanale. No nic, przypominam o zostawieniu łapki w górę i cześć!